650 biegaczy i 16 tysięcy złotych dla walczącego z nowotworem Mikołaja Smola. Rok 2019 rozpoczął się w Zielonej biegiem charytatywnym. Uczestnicy mieli do pokonania 6-kilometrową trasę, poprowadzoną wśród urokliwych kaletańskich lasów. Niektórzy potraktowali imprezę jako sprawdzian przed rozpoczynającym się sezonem, inni jako spacer. Poza szczytnym celem łączyło ich jeszcze jedno. Podkreślali fantastyczną atmosferę biegu zorganizowanego przez grupę Spartan Team. Co roku wczesną wiosną w Zielonej odbywa się konferencja, podczas której podsumowywany jest poprzedni sezon, ale także przedstawiane plany na najbliższe miesiące. W kalendarzu imprez Anno Domini 2019 znalazły się dwie zasługujące na szczególną uwagę. Zapowiedziano odbywające się po raz pierwszy w Polsce Mistrzostwa Świata w strzelectwie pneumatycznym oraz organizowane eksperymentalnie w Zielonej Dni Kalet. Padła także deklaracja rozszerzenia oferty wypożyczalni sprzętu o leżaki i parasole plażowe. Nadleśnictwo Koszęcin zadeklarowało wsparcie remontu ulicy Ofiar Katynia, który przeprowadzono jesienią. Bezpieczeństwo rowerzystów z pewnością poprawiłaby ścieżka rowerowo-piesza łącząca Miotek z Zieloną. Burmistrz Kalet zadeklarował udział w inwestycji i teraz piłeczka jest po stronie Starostwa Powiatowego w Tarnowskich Górach. Ośrodek Badania Kontroli Środowiska przekazał Kaletom voucher w wysokości 2000 zł na badania związane z jakością wody. W ostatnich dniach kwietnia wręczono zielone czeki. To prestiżowe nagrody Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Nagrodzony został Józef Rzepka, pomysłodawca wytyczenia pierwszej w Zielonej ścieżki przyrodniczo-dydaktycznej do bobrów. Z własnych środków wykonał wszystkie tablice informacyjne. Przyrodnik z zamiłowania edukuje turystów z zakresu ochrony środowiska, snując fascynujące opowieści o życiu zwierząt i korzystnym wpływie przyrody na ludzkie zdrowie. Na początku maja w Zielonej odbył się bieg Wings for Life. Na całym świecie wzięło w nim udział ponad 100 tysięcy osób. Wszystkie opłaty startowe są przeznaczone na badania mające na celu wynalezienie metody leczenia urazów rdzenia kręgowego. Kalety po raz pierwszy dołączyły do imprezy o zasięgu ogólnoświatowym 3 lata temu. Bieg w Zielonej organizuje grupa O co biega w Kaletach. W ubiegłym roku wygrali go Rafał Wachla i Klaudia Radziwończyk. W czerwcu zorganizowano w Zielonej Dni Kalet. Impreza odbyła się w wyluzowanej, chilloutowej atmosferze. Umiejętnie połączono wypoczynkowy klimat miejscowości z występami na scenie i koncertami gwiazd. Ósmy plenerowy maraton rock'n'rolla Swing Show Kalety 2019 wygrali Katarzyna Podora i Adrian Kalus z Rocktime MDK Kalety. Rekordowo dużą publiczność zgromadził koncert zespołu Wilki, który, jak się okazało, pierwszy raz wystąpił w lesie.
W Mistrzostwach Świata w strzelectwie pneumatycznym w Kaletach Zielonej wystartowało ponad 230 zawodników z 13 krajów świata. O tytuł najlepszych zmagali się nie tylko Europejczycy, ale także strzelcy z Iranu czy Republiki Południowej Afryki. Mistrzem świata został Polak Dariusz Kida. Warto dodać, że wśród juniorów czwarte miejsce zajęła mieszkanka Kalet Zofia Krupa. U schyłku lata Kalety znalazły się na trasie pierwszego rajdu konnego szlakiem bojowym trzeciego Pułku Ułanów Śląskich. 22 ułanów ochotników zostało uroczyście powitanych w Zielonej, gdzie zagrała dla nich Miejska Orkiestra Dęta, a wojskowe piosenki zaśpiewał chór Sonata. Po noclegu w polowych warunkach w Dolnym Stawie odbyło się pławienie koni. Równie owacyjne przyjęcie zgotowano uczestnikom rajdu na Małym Rynku w Kaletach. Jesienią rozwiązano problem, który mieszkańcom Zielonej spędzał sen z powiek. Zlikwidowano bobrzą norę w grobli pomiędzy stawami. Ludzie obawiali się, że uszkodzony przez zwierzęta wał nie wytrzyma naporu wody i dojdzie do katastrofy. Po likwidacji nory groblę wzmocniono kamiennym narzutem i metalową siatką, która powinna skutecznie zniechęcić gryzonie do powrotu w to miejsce. W listopadzie zakończono inwestycję z rekordowym dofinansowaniem. Dzięki wielomilionowej pomocy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach skanalizowano Miotek. Wybudowano ponad 15 km sieci, cztery przepompownie, stację podciśnieniową już przygotowaną na odbiór ścieków z Zielonej i Mokrusa. To dobry prognostyk dla tej miejscowości, gdy chodzi o budowę kanalizacji.